Coś z cyklu, jak spieprzyć dobrze wyglądające żarcie.
To będziemy ściągać.
Ej, panowie, wyspa się pali.
No, mieszaj to to.
Ty, dzwoń ta po straż, chłopaki.
Znowu ściągnij ten.
Ty, zaraz znowu się larpile dojarać.
O tak. No.
Kuboty dobrze gaszą.
No było.
Weź, bo skończę kurwa jak mumia. W kociołku z, z kiełbasą.
Dawaj, mieszaj znowu, dawaj.
M K, musisz mi dać trochę tej gruszki, bo strasznie mnie ona woła.
Proszę bardzo.
Jeszcze zimna, nie no.
No.
Dla dzieci. Bez akwarium.
Ale jednak tam jest napisane wróć do mnie.
Mm. Jaka ona jest pyszna.
M K, ściągamy to.
Nie, jeszcze mało jej. Ale na chwilę, żeby odpuścić może.
A z czym ona jest? Żeby co?
Poczekaj.
Słuchaj, jeszcze jak M K może nie wyjebiecie, ale wsypiecie piachu, także zastanów się.
Wolę, wolę piach jak to wyjebać.
Ej, weź to zobacz. Nie.
Nie, to będzie pro.
Niestety jedno z drugim jest bardzo mocno związane.
Albo rybę.
O, już Maciek zaczął, kurwa.
Nie, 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 nie.
Na pewno coś zjebie. Zakładamy się. Muszę aż to nagram.
Dawaj znowu.
Znowu?
No, tylko poczekaj, żeby się nie wypierdoliło. To
Patrzcie, patrzcie,
Poczekaj, poczekaj, poczekaj,
musisz dobry koniec.
patrzcie. Jak spieprzyć dobrze żarcie.
poczekaj.
O.
Postawcie to tu na tym żarze z boku i chuj.
No właśnie tak robimy, tylko żeby dostawało temperaturę. Dobra.
Gilu, ale nam nie trzeba kierowników,
Dobra, chyba kapnęli
Weź zabierz ten
tylko
się, jak to zrobisz,
patyk teraz.
trzeba ludzi do roboty.
to już koniec.
Zabierz ten patyk teraz.
A co to jest? Opowiedz jeszcze, co to jest.
Ale to zabierz.
Radek. Zbrojnik we własnej osobie. No ten hejter z internetu we własnej osobie. No i, no i jak te? I co tu jest? Opowiadaj.
Ale gdzie tam?
No.
To są kiełbasy siostry Eweliny. Nie mylić tego z żadnym zakonem. Siostra Ewelina ma męża i dwójkę dzieci.
No to jak normalna zakonnica, no. Ej, patyka wjebałeś. Patyka wjebałeś. No wjebałeś, no jeszcze go teraz utopiłeś, no. Ale spokojnie, piach dopiero nadejdzie. No i co ta siostra zrobiła?
Kiełbasę. Szwagrowi.
Maciek, wiesz, co ci
Ja nie pytam się o ich relacje damsko-męskie i co robią w nocy, tylko co tu zrobiła do tego gara, no.
Co tam zrobiła?
No.
Kiełbasę białą parzoną, yy, zapieczoną i do tego poszedł sosik z chrzanu, śmietany, majeranku i odrobina soli i pieprzu.
No. Jezu.
Prawie jak Magda Gessler.
No i cebulka.
Magda Gessler to mogła te gar wylizać co najwyżej.
Cebulka, cebulka, cebulka. Magda Gessler się nie umywa do siostry Eweliny.
Tak?
No, pozdrawiamy szwagra siostrę Ewelinę.
Jak to prawda, to tak.
Jeszcze jakieś te informacje?
<laughs> Sprzedam Opla. <laughs> Koniec.